W tym odcinku y, obejrzymy sobie nowy filmik od y, Brawl Stars. Wstawili nowy filmik. Y, tak w ogóle jutro y, będzie Brawl Talk y, w niedzielę, czyli jutro. Nie wiem dokładnie jaka godzina, ale wiem, że jutro na pewno będzie. W niedzielę, dziwny, pierwszy raz. E, tak. Zanim zaczniemy oglądać, e, przypominam o łapce w górze i subskrypcji. I chciałabym, żeby, no, żebyście zostawili tą łapkę i subskrypcję, bo no, staram się, nagrywam te filmiki, no ale tak no coś słabo idzie, te shorts nawet mi lepiej szły, więc staram się tutaj, próbuję coraz lepsze filmiki. Obiecuję Wam, że do końca grudnia na pewno wleci, lecą jeszcze jakieś filmiki i na pewno będą fajne filmiki, więc yy, oczekujcie. A my bierzemy się za oglądanie filmiku. Na, na dużą... O. Dobra, startujemy. Ale w ogóle jakaś paczka.
We're closed.
O, możecie zobaczyć. Jest ten robocik. To po prostu może zestar... Bo tutaj na tym busie. O, widzicie? Jest Star Park. Tutaj jakiś pracownik ze Star Parku przywiózł paczkę Edgarowi.
We're closed.
To w ogóle ta czapeczka mi bardzo przypomina yy, czapkę od Larry i Lori. Też właśnie mam taką czapkę, te żółte takie tam do tyłu. Będziemy sobie przy okazji właśnie omawiać, więc yy, oglądam dalej.
Ooh, what's that? A new scarf, black nail polish, maybe something for my collection.
Tu kaletka jest
Still alive.
Whatever.
mocna.
Is it Piper's dress? This is so cool!
O! Patrzcie. Czekajcie. O, widzicie tą rękę? To coś, coś oznacza, coś oznacza. Oglądamy dalej. O, spójrzcie. Na przykład tutaj mam jakąś y, Leona, jakąś y, ten jego kaptur. Tam mamy od pana P mamy coś tam, od Spike'a tu mamy jakieś maski, tutaj od Karla. O, czapka kowboja, tutaj e, kowboja taka fioleto, e, nie fioletowa, tylko brązowa. Tutaj pałki Bibi, Bibi. O, tutaj Kenji. Tam jest Colt na tych gwiazdkach. Tutaj e, czapka Rosy, na dole też pan P. Musimy wszędzie patrzeć, bo wszystko tu może być fajne. Dobra, patrzymy dalej.
Spike, rock hair,
Ciemno. O! O nie! Pamiętacie wtedy, co były te kamery, co dało się patrzeć w Star Parku? To są te klejnoty. Świecą się. Co wtedy poznaliśmy, jak postacie, jak ludzie się zamienili właśnie w postacie z Brawl Stars. Dobra, oglądamy. Wszystko się trzęsie. Uwaga, uwaga. Oho, to już wiemy, że to na pewno będzie właśnie Buzz Astral. Dużo osób to mówiło, ale właśnie nie wiadomo, czy raczej będzie, myślę, dużo osób mówi, że to będzie postać, ale ja bardziej myślę, że to będzie skin, bo yy, tak samo jak był yy, niedawno sezon SpongeBoba, to też był SpongeBob, a był skin do El Primo, bo postać by taka nie pasowała, tak samo tu w Brawl Stars Buzz Astral by nie pasował jako postać, więc raczej to będzie skinek. I myślę, że to będzie do Surge'a taki fajny skinek. E, taki e, dużo też osób właśnie na filmikach pokazywało, taki skinek będzie. Nie mogę wam pokazać jaki niestety. O, i koniec. No to tyle się dowiedzieliśmy z tego filmiku. E, jeszcze wam tutaj przypomnę. E, wejdźcie sobie tutaj w link. O, i tutaj macie e, darmową. I, e, nie, akurat przy tym nie. Tylko musicie sobie wejść w ten. O, ten tutaj, już wkrótce. W tym. Wchodzicie sobie tu i macie odbierz darmową ikonę profilową teraz. I wchodzicie sobie w ten link. Was tutaj tak przynosi, klikacie odbierz nagrodę. Znaczy ja już nie mogę, bo ja już odebrałem tą ikonkę, ale po prostu klikacie odbierz nagrodę i dostajecie, przynosi was na Brawl Stars i odbieracie sobie ikonę darmową. No, omówiliśmy troszeczkę. E, jutro się widzimy, jak będzie Brawl Talk. Czy nie wiem dokładnie, czy ja będę nagrywać filmik z tego, ale myślę, że może nagram i razem go sobie omówimy i zobaczymy. Więc co, widzimy się jutro. Siema!